Cześć kochani, słuchacie podcastu Ikony z tylu lat 90. Ja nazywam się Natalia Hołownia, a dziś opowiem Wam z nieskrywaną zresztą przyjemnością o absolutnej twarzy tamtej epoki. Jest nią niewątpliwie Alicia Silverstone. No i od razu zaznaczmy, właśnie Alicia, a nie Alicia, co na początku często musiała korygować w wywiadach. Potem, im sławniejsza się robiła, co działo się bardzo szybko, nikt już nie miał wątpliwości, jak czytać jej imię. Po jego usłyszeniu każdy kojarzył też od razu jej twarz, bo Alicia była wszędzie. Otóż, od dziewczyny z reklamy stała się dziewczyną z teledysków, a potem gwiazdą najważniejszego filmu dla nastolatków lat 90.: Clueless. Po polsku słodkie zmartwienia. Serio, kto wymyśla te tytuły? Ja Clueless kochałam i kocham do dziś. A w Sher Horowitz, główną bohaterkę, bawiłam się w podstawówce. Uważam, że jest to film w swojej kategorii przełomowy. A pod względem stylówek dorównuje mu może tylko Diabeł ubiera się u prady. Naprawdę wszystko, co najmodniejsze w latach 90., znalazło się w tej produkcji. Od sukienek halek po kratę, a każdy ikoniczny look prezentowała absolutnie cudowna Sher Horowitz, czyli właśnie Alicia Silverstone. Ale po kolei. Jako pierwszy potencjał córki dostrzegł jej ojciec Monty Silverstone. Alicia miała wrodzony wdzięk, kamera jej nie krępowała, wręcz przeciwnie, dziewczynka kochała występować. Amatorskie nagrania z jej popisami oraz zdjęcia, na których pozuje jak mała modelka, Monty wysyłał więc do agencji w Los Angeles. Urocza blondyneczka od razu się spodobała, więc już od szóstego roku życia pojawiała się w sesjach. Nienawidziłam tego, wspominała Alicia. Ale odkąd pamiętam, chciałam być aktorką. Nie wiedziałam nawet, na czym właściwie ten zawód polega. Chciałam po prostu być na scenie, grać, tańczyć, śpiewać, występować dla innych. Szybko zrozumiałam, że modeling może być tego początkiem, mówiła w magazynie Interview. Mama przyszłej gwiazdy, Didi, stewardessa legendarnych linii lotniczych Panam w czasach, kiedy w samolotach można było jeszcze palić papierosy, również wierzyła, że córka jest uzdolniona. Gdy więc Monty utknął akurat w pracę. To ona jeździła z Alicją z San Francisco do Los Angeles na kolejne castingi. Była przekonana, że sukces Alicji jest tylko kwestią czasu. I miała rację. Przygoda Silverstone z aktorstwem zaczęła się od telewizyjnej reklamy Domino's Pizza. Był rok 91, Alicja miała niespełna 15 lat. Na ekranie widać ją może przez dwie sekundy, ale najwyraźniej wystarczyło. Już rok później wcieliła się bowiem w dziewczynę marzeń Kevina Arnolda w kultowych, cudownych latach. Pamiętacie? Zauroczył się nią zresztą sam Fred Savage, grający Kevina. Ale gdy po kilku dniach zadzwonił, żeby zaprosić koleżankę na randkę, naciął się na jej tatę. O żadnym randkowaniu nie było mowy. Alicia była skupiona na karierze, a Hollywood stało przed nią otworem. W końcu była śliczna, urocza, przyciągała uwagę. Miała w sobie zarazem taką ultra dziewczęcą niewinność, jak i coś zadziornego, intrygującego coś, co sugerowało, że wcale nie jest aniołkiem. Może chodziło o to, jak wymownie unosi brew, może o to jak zalotnie przygryza wargę. Tę przewrotną naturę Silverstone natychmiast wychwycił Alan Shapiro i powierzył nastolatce główną rolę w swoim filmie. Był to thriller erotyczny The Crush. Byłam taka podekscytowana, opowiadała Alicia. Grał ze mną Cary Elwes, wiecie, ten z Narzeczonej dla Księcia. Nie mogłam się doczekać. I tutaj taki przypis ode mnie. Może nie pamiętacie, ale zanim pojawił się Brad Pitt, był Cary Elwes. O mój Boże! Równie przystojny, zawadiacki, totalnie sexy. W Narzeczonej dla Księcia rozkochał w sobie Robin Wright, w Lady Jane młodziutką Helena Bonham Carter. Dlatego naprawdę nie dziwię się, że Silverstone przeżywała to spotkanie. Ja też bym przeżywała. Tym bardziej, że w filmie wcielała się w zmysłową nastolatkę, która go uwodzi. Poza planem filmowym romansu jednak nie było. Elwes było 15 lat starsza o Silverstone, a ona była w rzeczywistości grzeczną dziewczynką, bardzo zżytą z rodzicami i rodzeństwem oraz marzącą, by zostać aktorką. Miała 16 lat i jej marzenie właśnie zaczynało się spełniać. Ale najpierw Alicia musiała dorosnąć. I to dosłownie. Otóż aby wylecieć na plan zdjęciowy The crash do Kanady, Silverstone musiała uzyskać dokument poświadczający o jej legalnej emancypacji. Czyli w wieku 16 lat stałam się prawnie dorosła, wspominała, ale nigdy nie żałowała tej decyzji. Co ciekawe, droga Alicji do sławy wiodła przez muzykę, a dokładnie przez stację MTV. Wiecie, MTV to wtedy było coś. Teledyski Nirwany, R.E.M., a także Sade, Janet Jackson, Madonna, Michaela Jacksona. Tego kanału, przysięgam, można było praktycznie nie wyłączać, bo był źródłem nieustającej inspiracji i naprawdę świetnej muzyki. Dokładnie 20 czerwca 1993 roku premier miał klip do utworu Cryin, rokowej grupy Aerosmith, z charyzmatycznym frontmanem Stevenem Tylerem. Ku zeskoczeniu widowni MTV, Tyler zaprosił do współpracy nastoletnią Alicję Silverstone. Alicia zagrała dziewczynę porzuconą przez chłopaka wciela się w niego Steven Dorff i radzącą sobie ze złamanym sercem w jedyny możliwy sposób – totalnym szaleństwem. Bohaterka Silverstone robi więc sobie tatuaż, przekłuwa pępek, skacze na bungee, a w końcowej scenie pokazuje exowi środkowy palec z szelmowskim uśmiechem. Wszystkie nastolatki świata chciały nią być. Alicia w dniu premiery teledysku stała się ikoną swoich czasów. Serio, nie przesadzam. A jak to się w ogóle stało, że ścieżki Aerosmith i Silverstone się przecięły? Zadziałał tutaj Marty Kalner, uznany reżyser wideoklipów, słynący z dobrej intuicji. Jego nowym wyzwaniem zawodowym było wyciągnięcie Aerosmith z popkulturowego niebytu na sam szczyt. Miał plan. Natychmiast zrozumiał i docenił nowe medium, jakim było MTV. Bo, choć dziś brzmi to aż niewiarygodnie, wiele zespołów wciąż nie chciało kręcić teledysków. Tymczasem Kalner czuł, że obraz jest teraz równie ważny co muzyka, więc musi być cool. A nikt nie był wtedy bardziej cool niż nastoletnia Alicia Silverstone. Za swoją rolę w Crash zgarnęła dwie statuetki MTV Movie Awards. I właśnie podczas gali, na której to triumfowała, Kalner zaproponował Alicji współpracę przy klipach Aerosmith. Poza tym bardzo się zaprzyjaźnili i pozostawali w bliskich relacjach aż do jego śmierci wiosną 2025 roku. Teletsk The Crane był przełomowy właściwie pod każdym względem. Po raz pierwszy bohaterką muzycznego wideo była, uwaga, dziewczyna. Tak, główną bohaterką, a nie tylko ozdobą, tudzież kusicielką. I to dziewczyna, która emanowała siłą i pewnością siebie, a nie seksem, opowiadał Kalner. Rzeczywiście, zamiast obiektu pożądania, Silverstone uosabiała wszystko to, z czym mogły identyfikować się tak zwane zwyczajne nastolatki lat 90. Miała na sobie flanelową koszulę, pożyczoną od swojego chłopaka, jeansy i glany, również od tego chłopaka. Nie odsłaniała specjalnie ciała, nie starała się być sexy, była po prostu autentyczna i w tym tkwiła jej siła. Notowania Aerosmith poszybowały. Dzieciaki nagrywały sobie klip do Cryne na kasety VHS, brawo drukowało tekst piosenki. Alicia wystąpiła jeszcze w dwóch klipach zespołu: Amazing i Crazy, w tym drugim razem z córką Tylera, Liv Tyler. Ona zresztą również była jedną z większych gwiazd lat 90., a o tym, że jej ojcem jest lider Aerosmith, dowiedziała się zupełnym przypadkiem. No ale to już zupełnie inna historia a my wracamy do Alice. Jedną z osób, które zachwyciły się Silverstone w Crane, była Amy Hackerling. Oszalałam, jak zobaczyłam ją w tym klipie, opowiadała. Była śliczna, zabawna i urocza. Ktokolwiek ma w sobie te cechy, może zostać gwiazdą, mówiła. Hackerling była pewna, że to właśnie Alicia musi zagrać główną rolę w jej filmie. A chodzi oczywiście o kultowe Clueless. Akcja Clueless była luźno ale wiecie, tak naprawdę luźno, oparta na Emmie Jane Austen. Film opowiada o bogatej, rozpieszczonej nastolatce z Beverly Hills, która w swoim liceum bawi się dość nieudolnie w swatkę. Choć intencje ma dobre, to oczywiście obrywa rykoszetem. No, trochę obrywa, bo w końcu jest to chick flick z lat 90., a przy tym naprawdę fajna, trochę pojechana komedia o nastoletnich przyjaźniach, miłościach na zawsze oraz... I tutaj bije serce Clueless o modzie. Otóż kochani ciuchy w filmie Hacker Link odgrywały tak samą ważną rolę, jak chociażby w Seksie w Wielkim mieście. Każda stylizacja była idealnie przemyślana, no tylko budżet filmu był nieco inny niż serialu HBO. Stylistka Clueless, Mona May, wspominała. Że biegała dosłownie po całym Beverly Hills, kupując naręcza, sukienek, topów, spódniczek, mini i jeansów dzwonów na wyprzedaży raz supermarkowe, raz sieciówkowe, a innym razem zupełnie przypadkowe. W jednym z wywiadów wspominała, że była w każdym centrum handlowym i chyba w większości butików vintage, gdzie brała wszystko, co wydawało jej się kul. Cool. Nad tym, jak to ze sobą połączyć i czy w ogóle w filmie znajdzie się scena, w której da się te rzeczy wykorzystać, zamierzała zastanowić się później. Jednak trzeba przyznać, że May miała nosa, bo niektóre zestawy, które zaprezentowała w Clueless, stały się absolutnie kultowe. Szczerze mówiąc, to aż dziwne, że stylistka nie zrobiła podobnej kariery, co na przykład Patricia Field, która ubierała dziewczynę w seksie w Wielkim mieście. Naprawdę nie wiem dlaczego. Dobra, jestem słuchajcie ciekawa, czy pamiętacie, że Sher Horowitz w którą wcielała się Alicia Silverstone, była totalną trendsetterką, it girl, influencerką tamtych czasów, no you name it. Ba, miała nawet, i to uwaga, mówimy w końcu o 95 roku, aplikację modową, która sugerowała jej z czym co najlepiej połączyć. I tak w jednej z pierwszych scen filmu widzimy Alicję w żółtym kraciastym zestawie, Trochę w duchu supermodnego wtedy grandżu, trochę szkolnego mundurka. Do dziś nie wiadomo do końca, czy był to zestaw od Dolce Gabbana, jak twierdzi stylistka, czy od Jeana Paula Gautier, jak ustalili internauci. Otóż, słuchajcie, w 2024 roku dokładnie ten kraciasty, tak zwany mundurek, trafił na platformę zakupową Vestiaire. Tak, dokładnie ten noszony na planie Clueless przez Sher. Projektant. Jean Paul Gaultier, przynajmniej tak głosi metka. Dodajmy, że do tegoż zestawu Alicia miała dopasowane białe podkolanówki i buty na obcasie typu Mary Jane, również w białym kolorze, a pod swoim kraciastym blazerem miała mały żółty sweterek i prościutki biały top. Całość absurdalna perfekcja. Ciekawostka. Były trzy wersje kolorystyczne tej stylizacji: niebieska, czerwona. No i złota, właśnie, teoretycznie najbardziej ryzykowna. I właśnie ta żółta wypadła najlepiej w kamerze i najlepiej wyglądała na Alice. Tym samym, voilà, mamy look, który zapisał się w historii popkultury i mody. W klipie do Fancy przypomniała go Iggy Azalia, nawiązywały do niego też Ariana Grande i Taylor Swift, a nawet Harry Styles. Tak, Harry podczas rozdania Grammy w 2021 roku miał na sobie bliźniacz Blazer w czarno-żółtą kratę, a do niego uwaga, boa, czyli ulubione modowe akcesorium filmowej Sher. No po prostu Clueless 2.0. Luke Stylesa, ewidentnie inspirowany kultowym filmem, skomentowała zresztą sama Alicia. Kocham ten klu lesowy vibe Harry, pisała na Instagramie, zestawiając stylówkę muzyka ze swoim pamiętnym lookiem. Sher byłaby w niebo wzięta i zaszczycona, pisała. Z kolei w 2023 roku za Sher Horowitz i jej psiapsi Dion przybrały się ding, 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 Kim Kardashian i jej córka North. Przy czym Kim odtworzyła właśnie żółty zestaw Alicji. No i nie zapomnijmy, że niedawno swój żółty look przypomniała sama Alicia Silverstone występując jako Sher Horowitz 40+, choć równie cool i sexy, co kiedyś w specjalnej reklamie z okazji Super Bowl. O ile jednak żółty zestaw to look, który wyszedł stylistce Moni May przypadkiem, to kilka stylizacji było zaplanowanych już na etapie powstawania scenariusza Clueless. Jedną z nich była ikoniczna sukienka lat 90., czyli tzw. zwana sleep dress, w tym wypadku czerwona. Stylistka wypatrzyła taką idealną w kolekcji projektanta Azedine Alaya. Nasz film miał skromny budżet i występowali w nim bardzo młodzi, praktycznie nieznani aktorzy. Nie mieliśmy pojęcia, czy projektant tej klasy zgodzi się wypożyczyć nam swoją kreację, opowiadała May. Bo kim my w zasadzie byliśmy? Bandą dzieciaków z pasją, które bawiły się w wielkie kino, śmiała się po latach. Ale udało się i mała czerwona Odalai trafiła do jednej z najfajniejszych scen filmu. Alicja wysiada w niej wzburzona z samochodu po kłótni z chłopakiem. Jest na jakiejś podrzędnej stacji benzynowej i chce wezwać taksówkę. Wyciąga komórkę <słyska> swoją drogą. To, jak ta komórka wygląda, jest cudowne. I wtedy ktoś przysta przystawia jej spluwę do głowy. Sher posłusznie oddaje śmieszną komórkę i modną torebkę, ale gdy Bandzior mówi, że teraz ma położyć się na ziemi i policzyć do stu, protestuje. Proszę pana, pan nie rozumie. To jest alaja, mówi. Ala co? Pyta złodziej. Alaja, bardzo ważny i niezwykle ceniony projektant, tłumaczy szer. A ja za chwilę niezwykle precyzyjnie strzelę ci w łeb, słyszy. Więc z kwaśną miną kładzie się na jezdni i zaczyna nieporadnie liczyć. Scena jest dostępna na YouTubie. Bardzo polecam, bo moje streszczenie nie oddaje ani jej komizmu, ani uroku Silverstone. No więc mamy w z sukienkę Alai, ale jest też inna sleep dress i tym razem pochodzi od twórcy i głównego propagatora tego modelu sukienek, Kelvina Kleina. Mała biała leży na Alicji idealnie i oczywiście wygląda jak minimalistyczna halka. Nie umyka to uwadze ojca Sher. Co ty masz na sobie? pyta. Sukienkę? odpowiada rezolutnie dziewczyna. Niby kto uważa to za sukienkę? kpi ojciec. Kelvin Klein? uśmiecha się Sher. Bardzo celna riposta, nie sądzicie? I kolejny kultowy tekst z filmu Clueless. A teraz uwaga, bo choć Alicia Silverstone grała najlepiej ubraną dziewczynę w Beverly Hills, a jej stylizacje z filmu zapisały się w historii mody, to sama Silverstone nie znosiła ciuchów. It Girl, jaką została od niechcenia, w rzeczywistości ubierała się na luzie, grunge'owo, podobnie jak w klipie do Crane, w którym, jak Wam już mówiłam, miała na sobie po prostu przyduże rzeczy swojego chłopaka. Alicja, tak jak w dzieciństwie nie cierpiała modelingu, tak jak ona nastolatka miała totalnie gdzieś modę. Tymczasem w clothes miała na sobie w sumie aż 64 stylówki. To sporo. Jasne, nie wszystkie ostatecznie znalazły się w montażu, ale wszystkie Alicia musiała na siebie włożyć i nagrać w nich scenę. To był dla niej, jak później opowiadała, koszmar. Zresztą, to, że z modą jest Silverstone wcale nie po drodze, szybko stało się dość jasne. Po premierze króles Alicja była zapraszana wiadomo wszędzie. Często pojawiała się na czerwonym dywanie i no cóż raczej nie zachwycała wtedy stylem. Jej luki były chaotyczne, nieprzemyślane, zupełnie od czapy, często też nieadekwatne do rangi wydarzeń, albo zbyt każualowe, albo znowu zbyt wytworne. Zwykle swoją stylizacją dodawała sobie lat bo starała się być dorosła wśród dorosłych. Widać to bardzo na przykład na gali wręczenia Oscarów w 1996 roku. Alicia, wówczas 19 dziewiętnastoletnia, ma na sobie przytłaczającą jej filigranową sylwetkę jasną suknię od Verwang, a do niej szal, z którym za bardzo nie wie co zrobić. Sukienka źle układa się na biuście, jest zdecydowanie za długa, a szal zupełnie zbędny. Widać też, że Alicia na czerwonym dywanie nie bryluje, jak robiłaby to Sher Horowitz. Przeciwnie, jest niepewna siebie, speszona, do zdjęć pozuje niechętnie. To dlatego, że była już wtedy wtłoczona w dwie role, które zupełnie do niej nie pasowały. Po pierwsze, zrobiono z niej ikonę mody, którą nie była, więc oczekiwano, że będzie zawsze wyglądać ekstra, jak jej filmowa bohaterka. A Alicia nie miała nawet stylistki. Po drugie, niemal z dnia na dzień stała się absolutną gwiazdą, którą to nigdy nie chciała być. To nie był mój cel sława, rozpoznawalność w ogóle do tego nie dążyłam opowiadała. Tymczasem po klules wszystko się zmieniło. Najpierw uchodziłam po prostu za tę Lolitkę z kraż. potem za Laskę z Crane, a później byłam już szer, zawsze szer. To było gigantyczne przejście. Nie bardzo wiedziałam, jak radzić sobie z tak wielkim zainteresowaniem. Nie miałam narzędzi, nie miałam umiejętności, nie byłam ani gotowa, ani też wystarczająco dojrzała, by to dźwignąć. Nie do końca zdawałam sobie sprawę, co się dzieje, i czułam się coraz mniej komfortowo. To wszystko bardzo mnie onieśmielało, wspominała Alicia, i to naprawdę, słuchajcie, widać. Dało się też zauważyć, że Silverstone nie rozkwita, gdy fotografują ją fotoreporterzy. Ale najzwyczajniej w świecie się wstydzi. I tu warto zaznaczyć, że już wtedy funkcjonowała w mediach nie tylko jako młoda gwiazda kina, ale też jako symbol seksu. I znowu była to rola, do której Alicia nigdy nie pretendowała. No ale cóż, tak zakwalifikowały ją i przedstawiały media: była, tu cytaty, seksowną kocicą, zakazanym owocem czy laleczką. Dziennikarz Rich Cohen w swoim okładkowym wywiadzie z Silverstone dla The Rolling Stone z 1995 roku określa ją na wstępie dziewczyna, z którą każdy facet chciałby się przespać. Pamiętajcie, mówimy ciągle o nastolatce. Alicia odpowiada, wiem, wiem, że tak się mnie prezentuje, ale to nie ja, nie mam na to niestety żadnego wpływu. Inny dziennikarz zdejmuje przed nią spodnie. Jeszcze inne pyta na wizji o rozmiar stanika. Dla nastolatki. Która dopiero na oczach całego świata z uroczej dziewczyny zmienia się w piękną kobietę, było to dość dużo do zniesienia. I mimo, że Alicia od zawsze była na wiek dojrzała, to jednak z tym chorym zainteresowaniem radziła sobie średnio. Czuła, że sława ją przerasta. Ale najgorzej zrobiło się, gdy do kin wszedł film Batman i Robin Joela Schumachera. Silverstone zagrała w nim Bad Girl, ale media mówiła o niej raczej Fat Girl. W filmie Alicia nosiła idiotyczne, opięty na sylwetce do granic możliwości lateksowy kostium. Zresztą podobne mieli na sobie również Batman i Robin, czyli George Clooney i Chris O'Donnell. Swoją drogą, kto wpadł na pomysł, że Clooney pasuje do roli Batmana? No comment. No więc Silverstone wspominała, że kręcenie ujęć, gdy miała na sobie tenże absurdalny strój, było tragedią. Żeby go włożyć, posypywali nam całe ciała pudrem dla niemowląt. Opowiadała. W takiej kampowej estetyce każdy wyglądałby co najmniej kuriozalnie. No i dodatkowo, wiecie, Lateks podkreśla nawet najmniejszą niedoskonałość. Nie, Alicia nie miała nadwagi. Jej figura prezentowała się w, w kombinezonie Bad Girl zupełnie normalnie. Silverstone nie pracowała zresztą przecież jako supermodelka. Była aktorką i nie sądziła, że aktorka musi spełniać te same wymogi, co modelka na wybiegu a jednak, jak się okazało, musiała. No i jeszcze tabloidy. Tabloidy w latach 90. były naprawdę mało subtelne. Hey, fat girl! Wołali za Silverstone paparazzi, chcąc ustrzelić jej dobre ujęcie. Szydzili z mojego ciała, wspominała gwiazda. To mnie raniło. Wiedziałam, że tak nie powinno być, że to, co robią, nie jest w porządku. Wiedziałam, że to oni mają problem, a nie ja, ale i tak było mi przykro. Nikt nie lubi być wyśmiewany, wspominała po latach na łamach brytyjskiego Guardiana. Z kolei w 2004 roku Alicia podkreśliła, że choć po roli w Batmanie i Robinie spadła na nią straszna krytyka, to cieszy się, że młode dziewczyny mogły zobaczyć na ekranie w superprodukcji kogoś takiego jak ona. Normalną, zdrową dziewczynę, która jest po prostu sobą. Niestety, Silverstone przyznała też, że całe doświadczenie z filmem na wiele lat zniechęciło ją do aktorstwa. Przestałam kochać to, co robiłam, mówiła smutno, i to na długie lata. Za rolę Bad Girl Alicja otrzymała niechlubną złotą malinę dla najgorszej aktorki. I nagle cały czar prysł. Deal z Aerosmith się skończył. Clueless, moment największej popularności miało za sobą, a nowych ciekawych propozycji aktorka nie dostawała. A może nawet i dostawała, ale je odrzucała, bo czuła się w branży filmowej całkowicie pogubiona. I dlatego dała sobie czas. W końcu nigdy nie miała parcia na sławę. Mogła odpuścić, co też zrobiła. Skupiła się za to na działalności charytatywnej na rzecz zwierząt. Do dziś promuje weganizm, angażuje się w akcję Fundacji PETA, tłumaczy, że niszcząc przyrodę, niszczymy samych siebie. Alicia założyła platformę The Kind Life. Wydała dwie książki promujące wegański styl życia. Na wegańskiej diecie jest też jej syni i przyjaciele, których do niej przekonała. Blisko natury, jak twierdzi, odnalazła spokój. A potem, w 2017 roku zaskoczyła totalnie, występując w uznanym filmie kontrowersyjnego Jorgosa Lantimosa, Zabicie świętego Jelenia u boku Colina Farella i Nicole Kidman. Pojawia się tam, co prawda, tylko w kilku scenach, ale za to z jakim efektem? Dziś przyjmuję tylko te scenariusze, które mnie zachwycą, mówi Silverstone. I jest to chyba najlepsza strategia. Na swoim koncie na Instagramie Alicia zgromadziła prawie 3 miliony obserwatorów. Wśród komentarzy przeważają te, gdzie fani po prostu rozpływają się nad urodą gwiazdy. Bo słuchajcie, naprawdę, Alicia wciąż wygląda jak ta dziewczyna z teledysków Erosmith. Dziś, gdy zbliża się do pięćdziesiątki, jest ciągle niezwykle dziewczęca, naturalna, czasem wręcz eteryczna. Jakby codziennie piła jakiś eliksir na wieczną młodość i nie chciała podzielić się jego miksturą. Co więcej, na czerwonym dywanie wygląda teraz sto razy lepiej niż przed laty. Mnie zachwyciła na przykład w 2016 roku na rozdaniu nagród CFDA w długiej czerwonej sukni z odważnym rozcięciem na dole. Był to projekt Christiana Siriano, który nazywa zresztą Alicją swoją muzą. Aktorka miała usta pomalowane na czerwono, a włosy delikatnie odrzucone do tyłu. Wyglądała do prawdy zjawiskowo. No, ale o tym, że Alice Silverstone w czerwieni jest do twarzy, wiemy już od 1995 roku i słynnej sceny z małą czerwoną Azedine Alai w roli głównej, prawda? I na koniec hit. Otóż Clueless powraca. Tak, tak, słuchajcie. I to z Alicją Silverstone jako Sher. Kochani, to świeży i sprawdzony news. Otóż w produkcji jest serial na kanwie kultowego filmu, a tworzy go sprawdzona ekipa. Mająca na koncie m.in. Gossip Girl, więc może nie będzie wstydu. Dodatkowo, zarówno Silverstone, jak i reżyserka filmu są w gronie producentów wykonawczych, co też całkiem dobrze wróży. No to pozostaje tylko powiedzieć, błagam, nie spieprzcie tego. I to by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że ten odcinek sprawił, że sięgnęliście po ukryte gdzieś głęboko stare płyty Aerosmith albo włączyliście sobie teledyski z Alicją Silverstone na YouTubie i przenieśliście się do cudownych lat 90. Bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie, by subskrybować kanał Ikony Stroll lat 90., aby nie przegapić żadnego odcinka. Buziaki!